Maciek, opowiedziałeś mi, jaka przygoda przydarzyła ci się na trasie. <laughs> Czy możesz ją zdradzić tutaj do kamery?
Nie mów tego mi.
Tak, oczywiście mogę zdradzić. Zresztą w drugim przejeździe stało się to samo, po prostu mam problem chyba z gaciami.
Właśnie generalnie nie wiedziałam o tym.
Wąż mi uciekł z klatki.
Jak odrobinkę jest puszczony, no to lepiej.
W którą nogawkę?
W lewą.
Świetnie!
W lewą, dlatego skręt w prawo był mocny.
Wtedy dwa razy bardziej boli udo.
Skręt w lewo był trochę gorszy.
Jest super, jest super.
No.
No i wtedy radość nastąpiła.
Wąż mocno, mocno po prostu zniszczył moją równowagę.
Trudny moment na pewno.
Zaburzył stabilizację.
O Jezu.
No ale trzeba okiełznać wariata.
Niestety.
Mam nadzieję.
Oby się udało.
Bardzo bym chciała.
Leon, słuchaj, jest taka sytuacja. Za jedną chorwacką kunę można dzisiaj zarobić 700, jeśli dojedziesz wszystkie cztery przejazdy. Stawiać czy nie?
Stawiaj, stawiaj w ciemno, szanse są olbrzymie.
Kasiu, powiedz, jak się jedzie takie zawody, gdy jedzie się już po nic, bo obie kryształowe kule twoje. Co się dzisiaj wydarzy?
No właśnie generalnie nie wiedziałam o tym, dopóki wczoraj nie przeczytałam twojego artykułu.
Dobra, dobra, nie czary.
Nie, naprawdę, nie byłam... Znaczy... Dobra, nieważne. No nic, no i tak chciałabym wygrać, więc jadę po zwycięstwo.
Okej, czyli nie dajesz tutaj koleżankom żadnych handicapów.
Nie, no fajnie mi się jeździ ostatnio, więc niestety. W przyszłym sezonie może.
Nie oszczędzasz siły przed równoległym?
Nie, nie, no bez przesady. Jeden dzień to tam. Teraz odpoczywałam 2 dni w domu, więc będzie dobrze.
No to życzę ci powodzenia w zwieńczeniu tego sezonu.
Dziękuję bardzo.
Malinka, ty się bijesz dzisiaj tutaj o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Powiedz, jak nastroje przed tym wielkim finałem?
Nastroje są wspaniałe, jak dzisiejsza pogoda.
Będzie dobra jazda?
Mam nadzieję.
W twoim wykonaniu?
Dobrze, że jeździmy na czas, a nie na ocenę.
Ziggy played guitar, jamming good with Weird and Gilly and the Spiders.
20, 8, 46, 6, 23, 11.
Uwaga! Jazda!
Ziggy's band. Ziggy really sang, screwed up eyes and screwed down hairdo, like some cat from Japan. He could lick 'em by smiling, he could leave 'em to hang. They came on so loaded, man, well hung and snow white tan.
So where were the spiders? While the fly tried to break our bones, or just the beer light to guide us. So we bitched about his pants and should we crush his sweet hands? Oh.
Ale nerwóweczka, co?
No trochę jest.
Po pierwszym przejeździe Norbert odrobinę przed Antonim, jak emocje?
No bardzo dobrze, no, wydaje mi się, że może poprawi pozycję.
Paweł Jasina na mecie.
Nie wygra.
Trzeci czas. Minuta 49.
No to masz sezon.
Jest, udało się.
He took it all too far, but boy, could he play guitar.
Fantastyczna sprawa, ależ były tutaj emocje. Najpierw odprawiłeś Antka, później musiałeś poczekać jeszcze na przejazd Pawła. Powiedz, co czułeś tutaj, siedząc w fotelu lidera?
Zgadza się, no emocje były duże do samego końca, ale wiedziałem, że ten przejazd nie był taki zły, nawet był całkiem przyzwoity, więc byłem dobrej myśli.
No i co, wpada Paweł na metę, widać trójeczkę przy jego czasie i co wtedy?
No i wtedy radość nastąpiła, bo udało się wygrać klasyfikację generalną w gigancie. Bardzo zadowolony jestem.
No to ja powiem tak, nie udało się, a zapracowałeś na to przez cały sezon. Wielkie gratulacje i ciesz się tym, chłopie, świętuj. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Niesamowicie nam się zapowiadał ten finał dzisiaj. Emocje były do samego końca. Powiedz na początek, co czułeś na starcie? Mieliście z Norbertem numery obok siebie. Były tam jakieś gierki psychologiczne?
Obyło się czysto i po męsku, czyli bez żadnych gierek, no ale atmosfera była fajna i po to, myślę, startujemy w tych zawodach, żeby znajdować się w takich sytuacjach jak dzisiaj, gdzie wszystko leży na szali i dwa przejazdy decydują o całym sezonie. Także ekstra zabawa.
Do ostatniego przejazdu miałeś bardzo duże szanse na to, by zwyciężyć cały sezon. To się nie udało. Powiedz, czy jadąc ten drugi przejazd czułeś, że jest nieco gorzej, czy jeszcze do samego przecięcia linii mety miałeś nadzieję, że możesz wygrać kryształową kulę?
To zależało wszystko od Norberta. Ja nie jestem zadowolony z dzisiejszych przejazdów. Myślę, że mogłem je wykonać dużo lepiej, ale zrobiłem co mogłem i Norbert pojechał szybciej, także zasłużone zwycięstwo.
Wspaniały sezon, ja dziękuję wam za tę walkę i emocje, bo naprawdę miło jest, jak to się wszystko wyjaśnia w ostatnim przejeździe.
Dziękujemy bardzo. Cała przyjemność po naszej stronie.
Dominiku, no takie déjà vu z zeszłego roku, początek sezonu, ty jesteś smutny po gigantach cały czas, a później z zawodów na zawody jest coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. No i końcówka zabójcza, wygrywasz dwa giganty, ale no niestety to do zwycięstwa w całym sezonie nie wystarczyło. Czujesz jakiś żal do tego, co robiłeś przez cały sezon?
Nie, <laughs> nie czuję do siebie żalu, bo zajmowałem najgorsze moje miejsce, było czwarte, także chłopaki tutaj naprawdę w czwórkę, Paweł Jaksina, Norbert Wróbel, Antek Szczepanik i ja zmienialiśmy się na tych miejscach i naprawdę walka była bardzo zacięta. No a teraz te dwa giganty bardzo mocno mnie podbudowały na ampy, także czuję się mocny w gigancie i w slalomie, więc tak ma być.
Marysiu, no znowu świetna dyspozycja dzisiaj. Nie żałujesz, że odpuściłaś trochę Winter Cupy? Byłaby szansa na generalkę.
No, żałuję trochę, ale nie dało się inaczej ze studiami. Miałam sesję, więc stwierdziłam, że w przyszłym roku najwyżej się postaram przyjechać na wszystkie.
Dzisiaj fantastyczne warunki, trasa twarda jak beton. Lubisz po takich jeździć?
A szczerze mówiąc, wolę, jak już trochę puści, <laughs> bo no wtedy po prostu jest łatwiej, tak? No a ja nie jestem tak dobrze fizycznie przygotowana, więc zawsze jak odrobinkę jest puszczone, no to lepiej.
Ostra, drżałaś dzisiaj, drżałaś, bo toczyła się walka o drugie i trzecie miejsce w gigancie. No i dzisiaj piąte czy szóste miejsce? Piąte. Piąte miejsce wystarczyło, masz 10 punktów przewagi nad Maliną. Co teraz czujesz, skoro jesteś drugą zawodniczką sezonu?
Wielką radość, czuję się, jakbym wygrała, bo Kasia była nie do pokonania w tym sezonie, więc można powiedzieć, że jestem prawie pierwsza.
Powiedz mi, czy obawiałaś się dzisiaj troszeczkę, bo ostatnie twoje występy to nieco niższa forma, ale dzisiaj pokazałaś, że jednak potrafisz zjeżdżać na nartach.
No, miałam nadzieję, że rzeczywiście w poprzedni piątek miałam bardzo po prostu zły dzień i że to się nie powtórzy i na szczęście się okazało, że jednak coś pamiętam, jak się jeździ na nartach.
Oczekujemy na start Mateusza Reberelliego.
No to wielkie gratulacje, miło mi cię widzieć znowu uśmiechniętą.
Dziękuję bardzo.
Malina, zobacz, klęczę przed tobą.
132, SGH Warszawa. 11 setnych sekundy
Wyjdziesz za mnie?
Nie mów tego mi.
na korzyść Mateusza nad Michałem w pierwszym przejeździe.
Malina, dzisiaj świetna jazda, trzecie miejsce, no ale niestety z moich pobieżnych wyliczeń wynika, że jest to również trzecie miejsce w generalce.
No zobaczymy, co się wydarzy w przejeździe numer 2.
Nie udała się ta walka z Kasią Ostrowską, odrobinę zabrakło. Powiedz, co czujesz teraz? Radość z dzisiejszego podium, czy jednak no, marzyłaś o tym drugim miejscu w generalce?
Gdyby nie twoje wyliczenia, o których przeczytałam wczoraj w internecie, to nawet bym nie wiedziała, że mam szansę na podium w generalce, więc jestem zadowolona z dzisiejszego dnia, bo ta trasa była bardzo wymagająca i cieszę się, że udało się mi zjechać na trzecie miejsce tuż za dziewczynami, które no, są w bardzo dobrej formie.
I na mecie melduje się Mateusz Reberelli. To on teraz obejmuje prowadzenie. Zmiana na fotelu lidera.
Więc jestem zadowolona z dzisiejszego dnia, a generalka to jest taka wisienka, malinka na torcie.
Nie miał tej możliwości Łukasz Jarmuszczak, bo nie dojechał na mecie.
No to Iwonka, dzisiaj naprawdę dobra jazda. Oczywiście ty liczysz na slalom, bo tam masz największe szanse, ale jednak pewnie pewien niedosyt jest po poprzednim sezonie, gdzie byłaś absolutną królową sezonu. Powiedz, no co czuje taka zawodniczka, która musi oddać tron?
No nie można całe życie wygrywać, no już wszystko wygrałam, co mogłam, no teraz trzeba trochę zostawić, nie? Po prostu.
Jakieś inne sporty teraz przeważają w twoim życiu, czy coś innego się wydarzyło? Mniej treningu?
No, w głowie surfing mam. <laughs> Oby się udało popływać w tym roku.
No i freeride, freeride. Jednak freeride nie idzie w parze z jazdą po tyczkach, no niestety.
Powiedz, chłopie, gdzie zgubiłeś nartę?
No, już w połowie ostatniego stromego. Niestety, no postanowiłem, że jak dojechałem taki czas, tyle trasy, no to muszę dojechać do końca, no.
To serwisant chyba dostanie łomot dzisiaj.
O, niestety ja jestem serwisantem, <laughs> więc obiadu nie dostanę.
A to musisz sam siebie ubiczować.
No.
Ale ładnie, ładnie pokazałeś, że można też na jednej dojechać.
Tak, ale wtedy dwa razy bardziej boli udo.
Didn't know what time it was, the lights were low. Oh, oh. I leaned back on my radio. Oh, oh. Some cat was laying down some rock and roll, that is all he said. Then the loud sound, it seemed to fade, came back like a slow voice on a wave of fate. That wasn't no DJ, that was...
Jak jest?
No było beznadziejnie, no.
I jest jak zawsze z boczku, zawsze przyczajony. Tomek, 11, to jest dzisiaj twoja szczęśliwa liczba. Tyle punktów przewagi nad Michałem potrzebujesz, żeby być drugi w tym sezonie. Powiedz, jaka jest strategia twoja na ten przejazd slalomu?
Na razie jeszcze żadnej nie mam strategii. Jechać swoje, dojechać pierwszy, to a potem powalczyć najwyżej.
Są jakieś dodatkowe emocje dzisiaj w stosunku do tego, co się dzieje przez cały sezon, czy ty w ogóle tego nie odczuwasz?
Pewnie jakieś są, sam nie wiem, <laughs> nie umiem tego ocenić.
Michale, przechodzimy do slalomu, a w slalomie to ty jesteś jednym z głównych aktorów dzisiejszego przedstawienia. Powiedz, co czujesz przed walką o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej?
Co czuję? No nic, no trzeba jechać swoje, trzeba pędzić i czy będzie drugie czy trzecie miejsce, będzie super. Jeżeli ktoś by mi powiedział, że będę miał trzecie miejsce, czy nawet czwarte w generalce w slalomie, chętnie bym to brał w ciemno. Także no nic, trzeba pojechać swoje.
Oglądamy właśnie trasę. Przed chwilą odtwarzałeś pierwszą jej część w głowie. Jestem ciekawy, czy zapamiętujesz całą trasę, czy tylko może jakieś newralgiczne momenty, figury, zmiany rytmu?
Nie, same figury tylko staram się pamiętać, chociaż to też nie zawsze wychodzi. Trudny moment na pewno tutaj mamy na przełamaniu, mamy łokieć, trzeba zostać z przodu, żeby tutaj nie wylecieć. Zobaczymy, jak będzie.
No to życzę ci powodzenia i czekam na wspaniałą walkę z Tomkiem Pająkiem.
Dziękuję bardzo.
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause Knows it's all worthwhile, he told me. Let the children lose it. Let the children.
Kasiu, Kasiu, no absolutna dominacja całego sezonu, tylko jednych zawodów nie udało ci się wygrać, wszystkie pozostałe padły twoim łupem, no i dzisiaj już chyba możesz odetchnąć spokojnie przed jeszcze slalomami równoległymi.
Tak, znaczy odetchnąć, no szkoda, że się już kończy, bo <laughs> fajnie było. Ale tak, no jestem bardzo zadowolona.
No dobra, a powiedz, tak się zastanawiam, czy nie żałujesz teraz troszeczkę tego, że już skończyłaś, znaczy nie skończyłaś jeszcze, ścigałaś się w zawodach fisowych, ale no tak już z tą, tak powiedzmy, poważną karierą narciarską odstawiłaś się troszeczkę na bok. Czy nie żałujesz jednak tego troszeczkę?
Nie, te zawody w ogóle w tym roku to był taki impuls po pewnej sytuacji w moim życiu, a generalnie nie żałuję, bo kurczę, no nie wiem, czy powinnam to mówić, ale jest tyle fajnych rzeczy do robienia, <laughs> więc nie, absolutnie nie żałuję i mam teraz czas, żeby właśnie na przykład pojeździć na te zawody, więc nie.
No właśnie, ale czerpiesz jeszcze radość z narciarstwa właśnie w takim wydaniu tutaj troszeczkę bardziej zabawowym?
O Jezu, no i to jaką dużą. Nie no, jakby tutaj jest atmosfera fantastyczna, ale nie powiem, kusi mnie na taki wyjazd lodowcowy, żeby tak sobie wstać o 6 rano i pojeździć gigant. Chciałam już w ogóle w tym roku tak pojechać, ale niestety tam plany mi się trochę pokrzyżowały, ale mam nadzieję, że w tym roku się uda, bardzo bym chciała.
To może Norwegia jesienią na miesiąc w deszczu.
No, celowałabym bardziej w lodowiec, słoneczko i -5, ale przemyślę.
No to wielkie gratulacje za cały sezon i jeszcze życzę oczywiście powodzenia w akcji równoległej.
Bardzo dziękuję.
Twojej ulubionej oczywiście.
Bardzo dziękuję. I jakbym jeszcze z tego miejsca mogła tylko podziękować mojemu tacie, który fantastycznie przygotował mi dzisiaj narty.
Fajnie chyba tak zamknąć cały sezon z dobrymi wynikami.
Bardzo fajnie tak zamknąć tą Winter Cupową karierę, <laughs> chyba trzeba powiedzieć już, bo to wydaje mi się mój ostatni sezon, niestety.
Już łzy zaczynają lecieć.
Ja po prostu będę przyjeżdżać teraz na Forlaufera.
No, tych forlauferów jest teraz strasznie dużo chętnych.
No tak, zawody Forlauferów, właśnie dlatego.
Dzięki, wygrałem 700 kun dzięki tobie.
Nie ma problemu, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Pozdrawiam mamę, tatę i całą rodzinkę. Ciocię też.
No dobra, będzie dzisiaj jakieś świętowanie, czy oszczędzasz siły przed jutrem?
Szczerze powiem, że nie wiem, zależy jak generalka. Troszkę może mam pecha, że mieszkam w Zakopanem, a nie tutaj ze wszystkimi chłopakami, więc do końca towarzystwa nie będę miał do świętowania, jedynie Bartek Wawak, ale z tego co wiem dwa razy nie ukończył, więc <laughs> chyba tylko ja będę mógł poświętować.
No to ty ze szczęścia, on ze smutku i jakoś się to uda.
Dokładnie, no raczej wydaje mi się, że przechylimy co nieco, nie powiem, no i trzeba będzie przed jutrzejszym równoległym psychicznie się dobrze nastawić, gdyż trasa i rywale, którzy na niej są bardzo szybcy, na pewno nie będą odpuszczać, a nagroda bardzo duża.
Dominik, dzisiaj nie udało się sięgnąć po zwycięstwo, ale to było wspaniałe zwieńczenie tego bardzo dobrego dla ciebie sezonu. Jesteś królem akademickim slalomu. Powiedz, jak ostatni akt tego sezonu, oczywiście przed równoległym.
Bardzo się cieszę, że tak udało mi się sięgnąć po kryształową kulę. To jest dla mnie duży sukces, bo jednak w zeszłym roku zapowiedziałem po zeszłym sezonie, że spróbuję powalczyć o ten tytuł. No a teraz trasa była wymagająca, dlatego myślę, że tutaj gratulacje dla Julka, że po raz kolejny mi tutaj włożył koło sekundy, więc po prostu był na tej trasie szybszy.
Takie zakończenie sezonu w Szczawnicy to dobry pomysł, lepszy niż Harenda?
No wyszło, w tym roku wyszło to na pewno na lepszy pomysł. Co prawda właśnie nie widać, jak jedzie ktoś na trasie, jak rywal jedzie i dojeżdża i nie ma tych emocji, ale warunki, jakie nam tutaj organizatorzy sprawili, były naprawdę warte tego finału.
Chciałbym pozdrowić Wojtka Mitana, a i jeszcze Kubę Matulkę, którego mi bardzo brakuje, gdyż właśnie dzisiaj nie będę miał się z kim napić.
Starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a
A dzisiejszy slalom wygrał Juliusz Mitan, AGH Kraków.
He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it.